Więc dlaczego to tak dzisiaj jest? Wiem, bo żyjemy w tym świecie feministów, tak? Czy jak to tam ich nazywamy. W emancypacji kobiet gdzieś około, nie wiem, 100 lat temu, może 110. Kiedy ten porządek w miarę był zachowany, było to widać, jak wyszedłeś na miasto, to już wtedy było widać, mężczyzna był ubrany w spodnie, kobieta w te sukienki, czy jak to było, ja teraz bardzo się nie znam, nie? Miała długie włosy, odznaczali się. Ale jak weszła ta cała emancypacja kobiet, feministyczna doktryna, kobiety obcięły włosy. Wiecie, co one wtedy zrobiły? Co Pismo mówi? One zhańbiły swojego męża. One odwróciły się od Chrystusa. Kobieta, która obcina włosy, hańbi swojego męża. A co to jest hańba? To jakby cię kobieta zdradziła, to by cię zhańbiła właśnie. A Paweł powiedział, czyli Duch Święty, myśmy tak powiedzieli, bo Pan Jezus powołał apostoła na apostoła pogan, Pawła. To Duch Święty przez niego ustanawiał ten porządek. I widzicie, to nie jest coś, co ja wymyślam. Taka jest prawda. Prawda Słowa Bożego. I one to zrobiły. One zhańbiły swoich mężów. Mając ich, czy ich nie mając, hańbiły Boży porządek. I tutaj to znajdziecie. W 11 rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Zobaczcie. Chcę, abyście wiedzieli, że głową każdego męża jest Chrystus. Tak powinno być. Czyli kim jest Chrystus? No Mesjasz, ale według Biblii Słowem. Słowo. A głową żony jest mąż. A głową Chrystusa jest Bóg. Każdy mężczyzna, który się modli albo prorokuje z nakrytą głową, hańbi swoją głowę. Czyli tak to mniej więcej wygląda. A każda kobieta, która się modli albo prorokuje z nienakrytą głową, hańbi głowę swoją, bo to jest jedno i to samo, jak gdyby była ogolona. Bo dla kobiety, która jest ogolona, obstrzyżona, to jest hańba. Dla niej samej jest to hańbą. No i tutaj byśmy musieli zjechać niżej i tu jest napisane tak. Czy sama natura nie poucza was, że mężczyźnie, jeśli zapuszcza włosy, przynosi to wstyd? A kobiecie, jeśli zapuszcza włosy, przynosi to chlubę, gdyż włosy są jej dane jako okrycie. Więc Widzicie, obcięły się, zhańbiły swojego męża. Taka banalna sprawa, taka drobnostka byśmy powiedzieli. My mamy się odróżniać. Nasze Boże niewiasty powinny mieć, tak jak Pismo mówi, długie włosy, te sukienki i tak dalej, tak dalej. Wy macie być skromne, przyzwoite, zadbane, powściągliwy ubiór, cnotliwe, ciche, szanujące swoich mężów. Jeśli, no, znaczy, wiecie, no, jeśli oni są wszyscy w porządku Bożym, czyli jeśli ich głową jest Chrystus. Bo jeśli wy tego nie czynicie, i mężczyzna też, jeśli nie okazuje tej miłości i tak dalej, to hańbicie Chrystusa, hańbicie swoich mężów, po prostu zakłócacie ten Boży porządek. Więc one zaczęły obcinać włosy i zaczęły ubierać się w te garnitury śmieszne, upodabniać się do mężczyzn już 100 lat temu to się zaczęło. To wszystko było od szatana szło. Dzisiaj już jesteśmy bardzo daleko za tym, bardzo daleko już za tym zaszliśmy. Dlatego tak trudno, jeśli ja dzisiaj mówię o tym, co jest naturalne i zgadza się z Pismem, to ludzie się denerwują, że to jest prawo, że to, że tamto. Bo wy żyjecie dzisiaj w świecie tak zepsutym, że Boża prawda jest deptana i nieakceptowalna. Ale ze 110-20 lat temu ludzie by się cieszyli, słuchając tacy Ewangelii. A dzisiaj człowiek jest opluwany i odrzucany z powodu tego słowa. Więc dlaczego Paweł, uzasadniając to, dlaczego on nie pozwala, żeby kobieta nauczała i wynosiła się nad męża? Bo najpierw został stworzony Adam, potem Ewa. I tutaj właśnie jest to, co Bóg od początku zaplanował. Najpierw był Adam, potem była Ewa. Już na samym początku, zanim jeszcze grzech nastąpił, był najpierw Adam, potem była Ewa. A Bóg wyraźnie powiedział, uczynię człowiekowi pomoc. Wiem, że jest miejsce Pisma, że wszyscy jesteśmy równi i to tak naprawdę nie zmienia niczego, bo jeśli to jest wszystko w miłości, to tylko ludzie, którzy mają problem z tego ruchu feministycznego, oni myślą, o to jest ta dyktatura czy coś. Ja wam powiem przykład. Ostatnio gdzieś w jakimś komentarzu pod postem mojej żony jakaś kobieta zadawała pytanie, jaka różnica wieku jest.
No i tam sugerowała już takie, nie dowiedziała się jaka różnica, ale już sugerowała, że jak jest za duża, to może być właśnie narzucanie, to dyktatura, to tamto, takie bzdury totalne. A powiedzcie mi, co ja mam zrobić, że moja żona wygląda na 20 lat? I wygląda. Dla mnie wygląda na 20 lat. Jest tak piękna i cudowna i wygląda na 20 lat. A ja wyglądam akurat na tyle, co wyglądam. <laughs> Na starego dziada. <laughs> I w ludzkich głowach rodzą się takie chore przez swoje życie. Ci ludzie przez to, że przeszli taką drogę, myślą, że chcą to narzucić innym. Myślą, że inni robią tak samo. A ja dziękuję Panu. Ja mam cudownie piękną, młodą żonę. Chwała Panu za to. I nie ma tu żadnego narzucania. Więc nie Adam został zwiedziony. Tutaj już mówi po grzechu Paweł. To nie Adam został zwiedziony, to kobieta została zwiedziona. Więc z pokolenia na pokolenie, przez nasienie i tak dalej, przechodzi ten gen, zrozumcie. To jest właśnie tutaj pokazane u Tymoteusza. Uległa zwiedzeniu. Była nieposłuszna mężowi, była nieposłuszna Bogu. Nie zapytała się, wąż ją tam tak omamił, że po prostu miała czas, mogła powiedzieć: Adamie, chodź, wytłumacz, bo nie rozumiem. Nie, ona po prostu, ja wiem lepiej, co ty będziesz tutaj gadał. Znaczy tak nie powiedziała, ale tak to wygląda. Bo zamiast zawołać męża, albo chociaż zapytajmy się Boga, nie, zerwała, posłuchała węża, poszła. Więc to jest ta przyczyna. To jest ta przyczyna i to się dzieje przez całe Pismo Święte. My, mężczyźni, jeśli nie jesteśmy w słowie, to ulegamy poprzez ciało i te kobiety, jak Salomon, przecież on miał tyle tych prawie 1000 i mało mu było. Jeszcze te poganki. Tu był z Bogiem jedną nogą, a tam na górze dalej te świątki uprawiały te swoje nierządy. I odciągnęły jego serce do innych bogów. Wykonało się to, co Pismo mówiło wcześniej. I tak było tak samo z innymi. Tak samo było ze Ezawem. Więc my jako oblubienica Jezusa Chrystusa, popatrzcie na to jeszcze w ten sposób. My jako oblubienica Jezusa Chrystusa nie powinniśmy kalać się z naukami ludzkimi jakichś kościołów, bo kobieta również z tej duchowej strony w Piśmie oznacza Kościół. Rozumiecie? My nie powinniśmy być pokalani przez te nauki. My powinniśmy być wierni jednemu mężowi, Chrystusowi, a On jest Słowem.
I cóż za problem. Zobaczcie, jakiś czas temu przyjechałem z żoną do takiej siostry, a mogę chyba powiedzieć takiej Danusi, i tak nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. I jakie było moje zaskoczenie, gdy w ogóle nie poruszałem tego tematu z nią. A ona, nie wiem, to tak samo z niej wyszło, powiedziała, że ona ma bardzo pragnienie, chce sobie takie aż długie te sukienki, czy coś tam, nie wiem. To było samo z niej, z tej kobiety to samo wyszło. Ona ma pragnienie takie. I to jest coś cudownego, to jest Boże pragnienie. To samoistnie przyszło. I to tak jest. Bo wiecie co, jak wy kobiety zrozumiecie, że Bóg dla was zaplanował coś dobrego, to jest Boży plan, Boży porządek, to wy nagle odkrywacie, kiedy zaczynacie robić to, co Pismo mówi, że wreszcie czujecie się prawdziwą kobietą. Kiedy zaczynacie upodabniać się do Słowa Bożego, to dopiero teraz czujecie się jak kobieta. Wcześniej nie byliście. Ale teraz nagle, kiedy to przychodzi z lekkością, kiedyś, wiecie, gdzieś tam na YouTubie zobaczyłem tych Słowian tak zwanych. No to pogaństwo, ale wiecie. Ale oni mieli mądrą rzecz. Tam rozważali na temat kobiet i sukni. I ci ludzie, którzy nie wierzą w Chrystusa, no bo mają jakichś swoich bożków pogańskich, czegoś tam, powiedzieli, że kiedy kobieta ma tą suknię, to jakoś większa energia ziemi, coś tam, coś tam. Ja tylko pomyślałem, chwała Panu, chwała Panu za to. Chociaż nie mają Chrystusa, chociaż nie mają objawienia, chociaż może są ślepi, jakby wielu chrześcijan powiedziało, a jednak dał im Bóg ten zmysł, że mogą dostrzec to, że to ma sens. Tak samo jest było, do niedawna jeszcze było w tradycji romskiej, że byli wychowywani od dziecka już tak, ale już teraz nawet oni się zatracili. Nawet u nich te kobiety zaczęły nosić spodnie. Wszyscy totalne idzie zniszczenie. I teraz ktoś powie, to co tam spodnie, to czy tamto. Nie jesteś zbawiony przez to, nie martw się, to nie o to chodzi. Ale jeśli mówisz, że w tobie jest Duch Święty, to dlaczego nie chcesz dostosować się do Słowa Bożego? Dlaczego nie chcesz przyzwoicie, skromnie wyglądać? Bo o to chodzi. Chodzi o to, żebyś nie była czy nie był przyczyną cudzołóstwa dla jakiegoś człowieka, który będzie na ciebie patrzył i cię pożądał. Bo z tym to też się wiąże. I chodzi o to, żebyś też odróżniała się, czy odróżniał od reszty tego świata.
I nie przejmuj się, bo ktoś zaraz powie, oj, latem gorąco, trzeba się rozebrać. W piekle też gorąco, też tam się rozbierzesz, tam ci się wszystko spłonie i będziesz płakać, żałować, że miałeś ten czas czy czas, żeby się upamiętać, dostosować do sobie. Ale nie, wybrałeś tą szeroką drogę, no bo ta wąska droga, taka droga wyrzeczeń, tyle tego nie wolno, tego nie wolno. No przecież Paweł powiedział, Duch Święty powiedział, że wszystko nam wolno. Tyle, że nie wszystko jest pożyteczne. Czyli nie wszystko jest dobre ze Słowem Bożym. O to chodzi. Że nie dobre to jest dla Słowa Bożego. Więc tak to właśnie jest. Ty sobie sam możesz zadać pytanie, jaką chcesz być kobietą, jakim chcesz być mężczyzną. Czy chcesz być kobietą i mężczyzną podobającą się w tym świecie? Czy chcesz być podobającą się Bogu? Tylko mi nie mówcie, że Bogu nie trzeba się podobać, ponieważ cały Nowy Prawie Testament o tym mówi. I ci ludzie, którzy mówią, że nie trzeba, to ja nie wiem, co oni czytają.